Cześć, przyjaciele. Dzisiaj, właśnie teraz w tej chwili, muszę porozmawiać z wami o czymś, co bezpośrednio wpływa na wasze portfele. ZUS właśnie ogłosił siedem przełomowych zmian, które zaczęły się dziś i nie przesadzam, kiedy mówię, że niektórzy z was mogą tracić tysiące złotych, jeśli nie zrozumiecie, co się dzieje. Spędziłem ostatnie kilka godzin czytając wszystkie oficjalne dokumenty, a to, co znalazłem, to że większość emerytów w Polsce nie wie nawet o połowie tych zmian. Niektórzy z was mogą tracić pieniądze w tej właśnie chwili, dzisiaj, nie zdając sobie z tego sprawy. Wyjaśnię wam to dokładnie tak, jakbyśmy siedzieli przy kuchennym stole z filiżanką kawy, bo szczerze mówiąc, to jedyna droga, by to miało sens. Żaden zawiły język rządowy, żadnych przeskakiwań, tylko fakty dotyczące waszej emerytury, waszych trzynaście i czternaście emerytur i jak upewnić się, że nie stracicie ani jednego złotego, na który macie prawo. Więc zostańcie ze mną, bo na koniec tej rozmowy będziecie wiedzieć dokładnie, co się zmieniło, ile pieniędzy możecie dostawać i co najważniejsze, co musicie zrobić, żeby nie przegapić nic z tego, co wam się należy. Powiem wam to jasno, polski rząd wprowadził zmiany w sposobie funkcjonowania waszych emerytur, a nie wszystkie są łatwe do zrozumienia z oficjalnej strony ZUS. Rozmawiałem z dziesiątkami emerytów w ostatnich tygodniach i prawie wszyscy byli czymś zdezorientowani. Niektórzy nie wiedzieli, kiedy przyjdzie im trzynaście emerytura. Inni myśleli, że nie mają prawa do określonych świadczeń, kiedy naprawdę je mają. Kilka osób przypadkowo podjęło decyzje, które kosztowały je setki złotych w długim okresie. To dlatego tu jestem, rozmawiając z wami bezpośrednio, bo zasługujecie na to, by zrozumieć to w polskim, w prostym języku, bez biurokratycznego bałaganu. Pierwsza główna zmiana, która zaczęła się dziś, dotyczy sposobu obliczania i wypłacania waszej podstawowej emerytury, emerytur podstawowej. Przez dziesięciolecia system działał w jeden sposób, a teraz, poczynając od dzisiaj, są nowe przepisy, które mogą oznaczać więcej pieniędzy dla niektórych z was i inne harmonogramy płatności dla innych. Jeśli teraz odbieracie podstawową emeryturę, musicie zrozumieć, że sposób, w jaki ZUS przetwarza wasze płatności, został zaktualizowany. W szczególności zmieniło się timing, kiedy otrzymujecie emeryturę i są nowe opcje dostępne, jeśli chcecie zmienić sposób, w jaki ją odbieracie. Niektórzy z was zostali już powiadomieni przez ZUS o tej zmianie, ale wielu z was jeszcze nie otrzymało swoich listów. Ważne jest zrozumienie, że macie określony czas na podjęcie decyzji, a te decyzje mają znaczenie. Teraz porozmawiajmy o trzynaście i czternaście emerytach, bo to jest miejsce, w którym rzeczy stają się naprawdę interesujące i gdzie większość ludzi albo się cieszy, albo drapie się po głowie ze zdezorientowaniem. Te płatności stały się stałą częścią polskiego życia emerytalnego, a dzisiejsza konferencja wyjaśnia dokładnie, kiedy je otrzymacie i ile powinniście się spodziewać. Trzynasta emerytura, którą wielu z was zwie premią świąteczną, tradycyjnie jest wypłacana w listopadzie. Czternasta emerytura, czasami zwana premią bożonarodzeniową, przybywa w grudniu.
Ale oto co się zmieniło, kwoty zostały dostosowane, kryteria uprawnień lekko się przesunęły i jeśli nie pilnujecie swojego konta Z U S Online, możecie przegapić powiadomienia o terminach lub zmianach na waszym koncie. Począwszy od dzisiaj, jeśli jesteście emerytami odbierającymi emeryturę podstawową w dowolnej wysokości, automatycznie się kwalifikujecie do obu płatności. To nie jest coś, o co musicie wnioskować osobno. To automatyczne. Ale i to jest ważne, są sytuacje, w których mogą nastąpić potrącenia oznaczające, że część waszej płatności może zostać zmniejszona lub wstrzymana. Pozwólcie, że wyjaśnię sytuację potrącenia, bo to jest miejsce, gdzie wielu emerytów doznawanym bólu finansowego bez zrozumienia dlaczego. Potrącenie następuje, gdy zarabiacie dochód powyżej określonego progu, a Z U S dostosowuje wasze płatności emerytury, aby to zrównoważyć. Pomyślcie o tym w ten sposób, jeśli otrzymujecie emeryturę i macie również dochód z pracy lub biznesu, poza tym, co jest dozwolone, Z U S może zmniejszyć waszą emeryturę czasowo lub na stałe, w zależności od okoliczności. Począwszy od dzisiaj nowe progi się zmieniły i to dotyczy około dwieście czterdzieści tysięcy emerytów w całej Polsce. Jeśli nadal pracujecie w niepełnym wymiarze czasu pracy lub pracujecie na zlecenie, odbierając jednocześnie emeryturę, musicie wiedzieć, jaki jest wasz dokładny limit dochodów. Dla większości emerytów na emeryturze podstawowej próg wynosi około dwa tysiące czterysta złotych miesięcznie w dodatkowych dochodach, zanim zaczną się potrącenia. Ale tu tkwi pułapka, różne rodzaje dochodów liczą się na różne sposoby. Pieniądze z wynajmu nieruchomości liczą się w jeden sposób, pieniądze z pracy na zlecenie liczą się w inny sposób, a pieniądze z pracy w niepełnym wymiarze czasu pracy liczą się jeszcze innym sposobem. Musicie to starannie śledzić, bo jeśli przekroczycie swój limit, możecie stracić część emerytury na kilka miesięcy. Niektórzy z Was mogą się z tym zmierać właśnie teraz i nawet nie wiedzą, że to się dzieje. Druga przełomowa zmiana dotyczy czegoś zwanego dodatkowym zasiłkiem uzupełniającym, czyli pieniędzy, na które wielu emerytów nawet nie wie, że się kwalifikuje. To zaczęło się dziś, a to oznacza, że jeśli otrzymujecie podstawową emeryturę poniżej określonego poziomu, powiedzmy, że dostawacie dwa tysiące pięćset złotych miesięcznie, możecie teraz mieć prawo do dodatkowych sto do trzystu złotych w zależności od waszych konkretnych okoliczności. Ten zasiłek ma na celu pomocy emerytom, którzy żyją na bardzo ciasnym budżecie. Uprawnieni są na podstawie całkowitego dochodu waszego gospodarstwa domowego i waszej sytuacji mieszkaniowej. Jeśli mieszkacie sami i wasz całkowity miesięczny dochód ze wszystkich źródeł jest poniżej dwa tysiące osiemset złotych, możecie się kwalifikować. Jeśli jesteście żonaci i wasz połączony dochód gospodarstwa domowego jest poniżej cztery tysiące dwieście złotych, również możecie się kwalifikować. Piękna część tej nowej zmiany polega na tym, że Z U S powinien automatycznie zidentyfikować uprawnionych starszych ludzi i dodać pieniądze do ich kont. Ale oto rzeczywistość, Z U S czasami popełnia błędy, sytuacje ludzi się zmieniają, a nie wszyscy otrzymują powiadomienia natychmiast. Powinniście sprawdzić swoje konto Z U S lub zadzwonić do nich bezpośrednio pod numer dwadzieścia dwa pięćset pięć pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć, aby potwierdzić, czy otrzymujecie ten zasiłek. Trzecia zmiana dotyczy czegoś, o czym większość z Was nie myśli, ale powinna: implikacji podatkowych.
Dziś ogłoszenie zawierało dostosowania do sposobu, w jaki dochód z emerytury jest opodatkowany i jakie rodzaje dochodów są zwolnione z podatku. Jeśli otrzymujecie zarówno waszą emeryturę podstawową, jak i inne dochody emerytalne, może z poprzedniego zatrudnienia lub inwestycji, nowe stawki podatkowe mogą wpłynąć na to, ile pieniędzy faktycznie zabieracie do domu. Dla wielu emerytów na emeryturze podstawowej to dobra wiadomość, ponieważ rząd podniósł próg opodatkowania emerytury. Począwszy od dzisiaj, jeśli wasz całkowity roczny dochód z emerytury jest poniżej około dwadzieścia dziewięć tysięcy zł rocznie, możecie płacić mniej podatku lub nie płacić go wcale. Ale jeśli jesteście powyżej tego progu, musicie wiedzieć, że wasza sytuacja podatkowa mogła się zmienić. Co ważniejsze, jeśli macie inne źródła dochodów, na przykład dochody z wynajmu lub odsetki z kont oszczędnościowych, mogą one być teraz opodatkowane inaczej. Rekomenduję, aby każdy, kto ma wiele źródeł dochodów, pobrał podsumowanie podatku Z U S lub poprosił swojego księgowego, aby przejrzał waszą konkretną sytuację, ponieważ optymalizacja sytuacji podatkowej może oznaczać setki złotych pozostających w waszej kieszeni zamiast trafiać do rządu. Czwarta główna zmiana, która zaczęła się dzisiaj, dotyczy świadczeń dla osób pozostałych przy życiu i sposobu ich obsługi, gdy emeryt umrze. To może się wydawać makabryczne, ale jeśli jesteście żonaci lub macie osoby na utrzymaniu, musicie zrozumieć, że zasady dotyczące tego, co się stanie z waszą emeryturą po waszej śmierci, lekko się zmieniły. Jeśli wasz współmałżonek otrzymałby rentę wdowią lub wdownika po waszej śmierci, kwota, którą otrzymuje, została dostosowana. Te dostosowania są oparte na nowych obliczeniach, które zaczęły się dzisiaj. Ponadto, jeśli macie dorosłe dzieci lub inne osoby na utrzymaniu, które mogły otrzymywać świadczenia na podstawie waszej emerytury, kryteria uprawnień do ich dalszych świadczeń przesunęły się. Ważne jest, aby upewnić się, że wasze konto Z U S zawiera aktualne informacje o waszych członkach rodziny. Jeśli wasza sytuacja się zmieniła, jeśli poślubiliście się, rozwiedliście się lub skład waszej rodziny zmienił się w jakikolwiek sposób, musicie to natychmiast zaktualizować w Z U S. Zadzwońcie do nich lub odwiedźcie swoją lokalną placówkę, ponieważ te szczegóły bezpośrednio wpływają na to, co będzie otrzymywać wasza rodzina. Piąta przełomowa zmiana dotyczy czegoś zwanego optymalizacją emerytury, czyli nowej usługi oferowanej przez Z U S poczynając od dzisiaj. To zasadniczo konsultacja, w której Z U S pomaga wam zrozumieć, czy moglibyście dostawać więcej pieniędzy, podejmując określone decyzje dotyczące sposobu ubiegania się lub struktury waszych świadczeń emerytalnych. Nie wszyscy tego potrzebują, ale niektórzy z was mogą skorzystać na zrozumieniu, czy moglibyście otrzymać większą emeryturę, gdybyście podjęli inne decyzje w przeszłości, lub czy zmiana czegoś teraz mogłaby wam pomóc w przyszłości. Na przykład, jeśli przeszliście na emeryturę wcześniej, ale moglibyście pracować kilka lat dłużej i otrzymać znacznie większą emeryturę, Z U S może teraz pokazać wam te obliczenia. To nie zmienia tego, co otrzymujecie teraz, jeśli już odbieracie emeryturę, ale może wam pomóc lepiej zrozumieć waszą sytuację finansową i zaplanować przyszłość. Możecie poprosić o tę konsultację optymalizacyjną bezpośrednio z Z U S i jest całkowicie bezpłatna.
Szczerze mówiąc, myślę, że każdy senior powinien to zrobić przynajmniej raz, tylko po to, by upewnić się, że rozumiecie dokładnie, co dostawacie i dlaczego. Szósta zmiana dotyczy sposobu obsługi trzynaście i czternaście emerytur w specjalnych okolicznościach. Jeśli odbieraliście emeryturę w zeszłym roku, ale z jakichś powodów nie odbieraliście jej przez cały rok, może zaczęliście emeryturę w połowie roku lub wasza emerytura była przerwana, sposób, w jaki te dodatkowe płatności są obliczane i wypłacane, się zmienił. Począwszy od dzisiaj, obliczenia są bardziej precyzyjne i biorą pod uwagę dokładnie, ile miesięcy odbieraliście emeryturę. To oznacza, że niektórzy z Was mogą otrzymać nieco inne kwoty niż się spodziewaliście, ale w większości przypadków oznacza to, że dostajecie sprawiedliwą zapłatę za dokładny czas, gdy wasza emerytura była aktywna. Jeśli zaczęliście emeryturę w marcu, na przykład, wasza trzynaście emerytura może być proporcjonalnie mniejsza niż dla kogoś, kto otrzymywał emeryturę przez cały rok. To jest sprawiedliwe, ale musicie to zrozumieć, aby nie byli zaskoczeni, gdy płatność przybywa. Sprawdźcie swoje pismo powiadomienia Z U S, aby sprawdzić dokładną kwotę, którą powinniście się spodziewać. Siódma i ostatnia przełomowa zmiana to to, co ja nazywam aktualizacją przejrzystości. Począwszy od dzisiaj, Z U S zapewnia lepsze, bardziej jasne informacje dla emerytów dotyczące dokładnie tego, co otrzymują i dlaczego. Gdy zalogujecie się do swojego online konta Z U S, zobaczcie bardziej szczegółowe rozkłady waszej emerytury, w tym konkretne informacje o tym, która część to wasza emerytura podstawowa, która część pochodzi z waszych składek ubezpieczeniowych i wszystkie zasiłki lub dostosowania, które się dokonują. Ta przejrzystość jest ogromna, ponieważ przez lata wielu emerytów naprawdę nie zrozumiało, co patrzyli w swoich oświadczeniach emerytury. Teraz powinniście móc wyraźnie zobaczyć, dlaczego wasza emerytura wynosi tę kwotę i jeśli coś się nie zgadza, macie lepsze narzędzia, aby to kwestionować. Jeśli nie macie jeszcze online konta Z U S, zdecydowanie zachęcam wam do jego utworzenia dzisiaj. Możecie to zrobić na stronie Z U S lub w dowolnym lokalnym biurze Z U S. Wasi członkowie rodziny lub zaufany przyjaciel mogą wam w tym pomóc, jeśli nie czujecie się komfortowo z komputerami. To konto jest waszym oknem do zrozumienia waszej emerytury, a posiadanie dostępu do niego jest absolutnie kluczowe w dzisiejszym systemie. Oto kilka praktycznych wskazówek, aby upewnić się, że nie przegapicie żadnych z tych zmian i nie stracicie żadnych pieniędzy. Po pierwsze, zalogujcie się do swojego konta Z U S teraz lub poproście kogoś, aby wam w tym pomógł. Sprawdźcie, czy wszystkie wasze informacje są aktualne, wasz adres, wasza sytuacja rodzinna, wasze dane kontaktowe. Jeśli coś się zmieniło, aktualizujcie to natychmiast. Po drugie, zadzwońcie do Z U S pod numer dwadzieścia dwa pięćset pięć pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć i potwierdźcie, że odbieracie wszystkie świadczenia, na które macie prawo. Zapytajcie ich konkretnie o zasiłek, o którym wspomniałem wcześniej. Wiele osób się kwalifikuje, ale nie wie o tym. Po trzecie, śledźcie wszelkie dodatkowe dochody, które zarabiacie. Jeśli nadal pracujecie w niepełnym wymiarze czasu pracy, śledźcie te zarobki starannie, aby upewnić się, że nieprzypadkowo nie wyzwalacie potrącenia.
Po czwarte, zaznaczcie sobie w kalendarzu, kiedy powinna przyjść wasza trzynaście i czternaście emerytura w tym roku, aby móc zauważyć, jeśli się nie pojawią na czas. Po piąte, porozmawiajcie z waszymi członkami rodziny o waszej sytuacji finansowej. Upewnijcie się, że wiedzą, gdzie są wasze ważne dokumenty i jakie świadczenia odbieracie, bo gdy coś wam się stanie, będą potrzebować tych informacji. Pozwólcie mi również zwrócić się do czegoś, co martwi wielu emerytów, strach, że zmiany takie jak te mogą oznaczać mniej pieniędzy. W tym przypadku większość zmian w rzeczywistości oznacza więcej pieniędzy lub uczciwsze traktowanie dla większości emerytów. Rząd naprawdę poczynił wysiłki, aby pomóc emerytom w związku z inflacją i rosnącymi kosztami utrzymania. Ale oto co musicie pamiętać, w polskim systemie emerytalnym, jeśli nieaktywnie zarządzacie waszą sytuacją i pozostajecie poinformowani, możecie przegapić świadczenia lub popełnić błędy, które wam kosztują. System nie zawsze idealnie powiadamia wszystkich o wszystkim. Czasami listy się opóźniają, czasami ludzie ich nie czytają uważnie, czasami okoliczności się zmieniają, a ludzie zapominają o aktualizacji w Z U S. To dlatego musicie być proaktywni. Podsumowując, począwszy od dzisiaj, wasz krajobraz emerytalny zmienił się na kilka ważnych sposobów. Możecie dostawać więcej pieniędzy. Możecie mieć nowe prawa i opcje. Możecie potrzebować podjąć decyzję lub aktualizacji na waszym koncie. Najgorzej, co możecie zrobić, to nic, po prostu założyć, że wszystko jest dobrze i że Z U S będzie się tym zajmować automatycznie. Nie będzie. Musicie podjąć działania. Sprawdźcie swoje konto dzisiaj. Zadzwońcie do Z U S, jeśli macie pytania. Zaktualizujcie wasze informacje, jeśli coś się zmieniło. Zrozumiejcie wasze progi potrącenia, jeśli nadal zarabiacie dochód. Upewnijcie się, że wiecie, kiedy przychodzą wasze trzynaście i czternaście emerytury. To wasze pieniądze, wasze bezpieczeństwo i wasza przyszłość. Zarobiliście je dziesięcioleciami pracy i zasługujecie na otrzymanie każdego złotego, na który macie prawo. Nie zostawiajcie pieniędzy na stole, ponieważ nie zrozumieliście, co się zmieniło lub nie poświęciłem pięciu minut na weryfikację waszego konta. Dacie sobie radę, a jeśli będziecie potrzebować pomocy, pamiętajcie, że Z U S istnieje po to, aby wam służyć i są również ludzie w waszej społeczności, pracownicy socjalni, członkowie rodziny, zaufani przyjaciele, którzy mogą wam pomóc w nawigacji tych zmian. Opiekujcie się sobą i proszę, zróbcie to dzisiaj.